Co to ReClean? ReClean to misja, żeby zastąpić to tym. Dlaczego? Wyobraź sobie, że w Polsce każda rodzina zużywa średnio 5 takich butelek, które pod koniec miesiąca lądują w koszu. Myślicie, że 5 butelek to mało? Prosta matematyka mówi, że to całkiem dużo. Czyli cały wór odpadów rocznie. I wtedy wchodzi ReClean, cała na biało, rozwiązując ten problem ze szklaną butelką wielorazowego użytku. Dlaczego ReClean? To tabletka. Wyobraź sobie, że większość środków chemicznych to w 95% woda. Możesz sobie ją nalać w domu, a w ReClean wiemy, jak dużą emisję CO2 generuje transport w zasadzie praktycznie samej wody w plastikowej butelce. Dlatego chcemy z tym walczyć. Nie dość, że nasze tabletki są kompaktowe, to jeszcze emitują 6 razy mniej CO2 podczas transportu niż standardowe produkty czyszczące. Zamiast całej szafki chemii wystarczy jedna butelka z ekologicznym płynem. Tak, tak. Nie przesłyszeliście się. Nasz środek jest nietoksyczny, ekologiczny i ma skład prosty jak budowa cepa. Na co czekasz? Pomóż nam wyeliminować plastik z branży środków czystości. Dołącz do nas. Czysto, ekonomicznie i ekologicznie.